Czy mnie słychać? Może mi ktoś napisać, jeśli ktoś mnie ogląda? Myślę, że tak. Napiszcie proszę, czy mnie w miarę słychać. Tutaj taki krótki film, gdzie ja wam pokażę, jakie są efekty. Jest wypadek na S11, a to są jego efekty. Czyli mega korek na autostradzie A2. Wszystko stanęło. A dzieje się tak dlatego, ponieważ węzeł Poznań Zachód jest bardzo źle zaprojektowany. Większość z tych aut chce skręcić na S11 i na S5, a tam są tylko po jednym pasie ruchu, a tutaj są trzy pasy ruchu, więc no to się nie może udać. Przejdziemy może na drugą stronę, jak mi się uda. Dobra, udało się. No, tak wygląda to z drugiej strony. Więc co tu powiedzieć? No szału nie ma, no. Dobra, widzę, że chyba czat nie jest włączony. Zaraz się jeszcze raz coś nagram. Muszę teraz skończyć.